Witam serdecznie. Przedstawiam Wam Audi T T, z której wyciągamy nagrzewnicę. Ktoś przed nami próbował ją, powtarzam, próbował ją wyciągnąć, ale nie dał rady. Nie będę ujawniał szczegółów, jak się to robi. Na forum też ciężko to znaleźć. Na YouTubie również tego nie ma. Po prostu no, trzeba mieć pasję do tych Audi, do tych samochodów. Po prostu przewidzieć, gdzie może być śrubka. No i po prostu to wszystko wyciągać. Odkręcamy w tej chwili już ostatnią śrubkę i cała nagrzewnica już jest nasza. Tak jak widać, ja już tu po prostu wszystkim już tutaj ruszam. Zaraz będzie nasza. <clears throat> Cała skrzynia i będziemy to wyciągać. Wspornik metalowy no po prostu musi być usunięty, ponieważ blokuje nam wyciągnięcie całej nagrzewnicy. Kolumnę też trzeba było opuścić. No oczywiście, no od podstaw deska i tak dalej, i tak dalej. Tak jak to widać, wszystko jest już wyciągnięte. No składania również trochę będzie. No ale tak jak mówiłem, no jest to wszystko do zrobienia. Nagrzewnica już wyjęta. No widać troszkę tam syfu jest. Dobrze to pokazałem. No, tu jest podtopiona z temperatury, chociaż ona wygląda ładnie. Ale tak wygląda cały demontaż. Dużo trzeba rozebrać z samochodu, żeby wydobyć nagrzewnicę. Teraz pokażę środek. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.